Hej, hej kochani! Jako że ostatni filmik na moim kanale był tak trochę nie dość książkowy i na początku roku deklarowałam się, że będę nagrywać tak zwane wrap-upy, czyli książkowe podsumowania miesięcy, ale to się skończyło w sumie chyba tylko na styczniu, może na lutym, jako takie shortsy, to postanowiłam, że może wrócę do tego, się trochę w sobie zbiorę i będę nagrywać to już w postaci filmików i krótko będę opowiadać o każdej książce, którą przeczytałam. Tak kilka słów, żebyście nie mieli za długiego filmiku. I właśnie mam tu ze sobą swoje książki przeczytane w marcu, nie wszystkie, bo część z nich jest z biblioteki i no dwie musiałam z nich oddać. I ogółem mam też tu swoją książkową ściągę. Listę wszystkich książek, które czytam w tym roku. I od kiedy do kiedy czytam. Przy którymś z moich wcześniejszych filmików, jeśli mnie śledzicie na bieżąco, to mogliście o tym usłyszeć. I jako pierwszą książkę z mojego marcowego zestawienia mamy Próby ognia od Jamesa Dashnera z serii Więzień Labiryntu, którą jestem w trakcie czytania. Już zostały mi dwie książki do przeczytania, Rozkaz Zagłady i Kod Gorączki. I ogólnie bardzo pochłonęła mnie ta seria i pokochałam ją z miejsca już przy pierwszej książce, ale o niej tak ogólnikowo porozmawiamy sobie, jak wszystkie książki przeczytam. Niemniej jednak naprawdę uwielbiam te książki i przez nie się, przynajmniej ja, płynęłam. Jest to coś akurat w moim klimacie. Jest to klimat właśnie taki postapokaliptyczny, wiecie, katastrofy naturalne, zagłada, trochę też z motywów dystopijnych i główną rolę tutaj grają nastolatkowie, którzy tak jakby mają na barkach cały ten świat i próbę ocalenia go, a także własnej skóry przed organizacją, która próbuje wyleczyć tak jakby ludzkość z choroby, która w wyniku wypadku katastrofy ekologicznej, naturalnej, kosmicznej, w katastrofie wybuchu słonecznych rozbłysków, choroba wydostaje się z jakiegoś laboratorium i rozprzestrzenia się po całym globie. I właśnie kluczową rolę gra ta grupa uzdolnionych nastolatków, która ma pomóc wynaleźć lek na tę chorobę. I to jest właśnie druga część, która rozwija przygody tak jakby tych nastolatków, bo to, co streściłam teraz, to jest ogólnie założenie całej historii i dużo z tego jest w pierwszej części Więzień Labiryntu. I właśnie oprócz Prób Ognia przeczytałam też trzecią część, Lek na śmierć, czyli tak jakby podsumowanie tej historii. I właściwie nie jestem do końca pewna, bo ja całą trylogię też oglądałam. Oglądałam filmy wszystkie i nie wiem, co się dzieje w kolejnych częściach, tej czwartej i piątej. Także to dopiero muszę sobie odkryć. Ale właśnie dla kogoś, kto lubi takie właśnie dystopijne klimaty, no to akurat dla kogoś takiego serdecznie polecam. Coś, czego nie mam, czyli Rupieciarnia na końcu świata Agaty Mańczyk chyba. Coś, o czym wspominałam też przy okazji poprzedniego odcinka jako polecenie, czyli historia opowiadająca o dziewczynie, która w wyniku rozwodu rodziców przeprowadza się z matką do jej rodzinnego miasta z Wielkiej Warszawy, do jej małomiasteczkowego klimatu, do babci i prababci, które nie są zbyt przychylnie do nich nastawione i ogólnie cała rodzina jest skłócona. I ta dziewczyna postanawia dowiedzieć się, o co chodziło i pogodzić całą rodzinę i przystosować się w ogóle do życia w małomiasteczkowym klimacie. To jest taka historia naprawdę rodzinna, trochę śmieszna, bo jest dużo takich śmiesznych momentów, ale też bardzo dużo wzruszających i pełno zaskoczeń. I ogólnie akcja dzieje się w Polsce na początku lat 2000 albo na przełomie lat 90. i 2000. I jeśli ktoś lubi takie właśnie starsze klimaty, no to to mu będzie odpowiadać, a ja właśnie ostatnio polubiła się z takimi klimatami. Wracając tak nostalgicznie do tej swojej starszej Polski, do swoich lat młodości. Trzecią książką było właśnie ten Lek na śmierć, o którym sobie już powiedzieliśmy. Czwarta to trzecia część Władcy Pierścieni, Powrót Króla Tolkiena. Dokończyłam sobie całą trylogię i ogólnie to cała historia mi się podoba, tak samo jak filmy, które wcześniej oglądałam. Ale w tej części jakoś tak nie mogłam przez nią brnąć, przez te opisy bitew, tego wszystkiego. Odkryłam, że to nie jest dla mnie i ogółem to pół książki, albo nawet większość, zamiast czytać, przesłuchałam sobie na audiobooku i wtedy to jakoś tak ciekawiej szło i te opisy bitew były jakoś tak bardziej i mogłam się w nich trochę odnaleźć i Przez to, że lektor czytający tą książkę nadawał swojemu głosowi ten wyraz, ten dźwięk tego napięcia, było to jakoś bardziej tak też emocjonujące dla mnie. Także jeśli jest jakaś książka, którą chcecie przeczytać, która ogólnie Was interesuje i klimat jest Wasz, ale no są takie rzeczy, że no nie możecie przez to przebrnąć, no to polecam z całego serca te audiobooki, chociaż ja nie jestem dalej do końca przekonana, bo też nie mam czasu czytać, słuchać ciągle audiobooków, ale no dla kogoś, kto nie ma czasu i chce coś przeczytać, a no wiecie, nie może przebrnąć przez jakiś taki kwiecisty język czy coś takiego, no to polecam właśnie audiobooki. Piąta książka, czyli Harry Potter i Przeklęte Dziecko. Coś, co sobie tak krótko recenzowaliśmy w już którymś odcinku we vlogu książkowym. I mówiłam o tym, że jest taka forma bardziej scenariusza, coś bardziej sztuki teatralnej, bo ogólnie to jest napisana sztuka teatralna. Coś w typie właśnie, jeśli ktoś nie ma nakreślonego teraz obrazu w głowie, to jak się czytało właśnie Szekspira, Romeo i Julia czy Macbetha, to właśnie taki typ konstrukcji historii. I ogólnie to jest bardzo fajny zamysł, choć mówiłam wcześniej, że jest tak według mnie mało potterowo. I to jest historia nie samego Harry'ego Pottera, tylko w głównej mierze jego syna, dziejąca się tak 19 do 22 lata później, bo tu jest chyba rozbieżność z tyłu w opisie, a w środku w książce. I presji związanej właśnie z byciem synem Harry'ego Pottera, chłopca, który przeżył Złotego Chłopca. I właśnie tu jest historia Albusa Severusa Pottera, który stara się wybić ponad tą całą otoczkę sławy Harry'ego Pottera i pójść własną drogą. I to jest bardzo fajna historia, taka rozrywkowa, takie uzupełnienie może do całej historii Harry'ego Pottera. Dla fanów jak najbardziej, ale nie jest to to samo, co cała oryginalna historia, przynajmniej w moim odczuciu. Ale też polecam dla tych, którzy chcą sobie to uzupełnić i w ogóle jakoś tak zapoznać się z jakąś szerszą perspektywą z tego uniwersum Hogwartowego.
Szósta książka Start a Fire od P.S. Heritiery. Nie wiem, jak się czyta tą autorkę, to jest w ogóle strasznie dziwna nazwa, nazwisko autorki, pseudonim. To jest pierwsza część serii Hell chyba, runda pierwsza. Ogólnie widziałam ją dużo, o niej też wspominałam przy okazji tego książkowego vloga. Ale takie podsumowanie, że to jest książka z motywem Enemies to Lovers, z motywem właśnie takim szemranych gangów. No właśnie z tymi gangami, z tymi takimi, bo tutaj są ogólnie stowarzyszenia nielegalnych walk, czy coś takiego. Jest to romans oczywiście dla większości z Was, którzy tu pewnie oglądają. Spotkaliście się kiedykolwiek z tym, bo to jest popularna książka. Tyle, że książka nie dla mnie, bo ja nie lubię tego typu rzeczy. Tym bardziej, że tu są sceny 18+, a mój brak orientacji jakoś z tym nie współgra i mnie takie rzeczy nie interesują. Ale to już wspominałam właśnie w tych książkowym vlogu, no to możecie sobie tam przejść do tego filmu i otworzyć to. Czy ja to polecam? Właśnie dla kogoś, kto lubi Enemies to Lovers, jak najbardziej, bo nie jest to zła książka, jest ciekawie napisana i wciągnęła mnie. Tyle, że to nie jest mój klimat. I ostatnia książka, Żaba Małgorzaty Musierowicz, to jest już mój klimat bardziej. I ogólnie wzięłam ją z tego względu, że no, jako gimnazjalistka czytałam kilka książek Małgorzaty Musierowicz i bardzo podobał mi się ten klimat, co już zresztą chyba wspominałam w którymś momencie, <laughs> nie pamiętam. I ta książka opowiada o dziewczynie z przezwiskiem Żaba oczywiście, tytułowym przezwiskiem, która stara się sprowadzić do domu swojego starszego brata, który jest tak jakby na stypendium w USA i ona przypadkiem dowiaduje się, że dziewczyna, jego koleżanka, jest w ciąży z nim i ten brat tak jakby przestaje się odzywać i ona próbuje go sprowadzić, żeby ich pogodzić, połączyć te zwaśnione rodziny. I ogólnie tutaj jest bardzo rodzinny klimat, pokazane są właśnie dwie rodziny i taki vibe właśnie początku też lat 2000. I ogólnie to chyba mój klimat, skoro i to, i właśnie Nie to tylko rupieciarnia. Także to jest bardziej taki obyczajowy klimat. Romansu za wiele nie ma. Tutaj jest też dużo takich śmiesznych rzeczy, szczególnie dziadek Borejko? Borejko chyba. I Ignacy Borejko, dziadek, który jest jak dla mnie śmieszną postacią, i Piotrek Żeromski. Także jeśli ktoś tego nie czytał, a będzie czytać, to zwróćcie na to uwagę, bo to są naprawdę fajne postacie. I ogólnie wszystko tutaj jest takie... To jest taka luźna książka, którą można sobie poczytać, jak się nie wie, co czytać, a ktoś lubi takie właśnie spokojne klimaty, bez takich zawirowań jak na przykład Start the Fire, czy właśnie Więzień Labiryntu, tylko właśnie takie spokojne, obyczajowe książki o życiu i trochę rodzinnego wzruszenia, no to to jest książka dla niego. A prócz właśnie tych przeczytanych 7 książek, które Wam polecałam, opowiadam o nich krótko, standardowa od poprzedniego odcinka polecajka książkowa, coś może już nie w moim klimacie, ale poznałam tę książkę na Wattpadzie i kupiłam ją. Przeczytałam, to jest właśnie też taki romans z początkiem Enemies to Lovers i właśnie przechodzącym do tej miłości. Coś może nie do końca w moim klimacie, ale dla niektórych, którzy na przykład są zainteresowani Start the Fire, może się to spodobać. I ogólnie to jest o chyba około 30-letniej kobiecie, która no, ma dosyć nudne życie romantyczne i właśnie los przypadkiem łączy ją, zbliża ją, zbliża, nie łączy, tylko zbliża ją do jej szefa, gburowatego szefa, którego bardzo nie lubi i właśnie oni tak jakby zaczynają więcej czasu ze sobą spędzać i gdzieś powoli właśnie to uczucie między nimi kiełkuje. Może się wydawać, że to jest taka no nudna książka pod względem tego, że takich historii jest pełno, ale dla kogoś, kto chce poczytać coś takiego właśnie luźniejszego, bez większych akcji i dramatów, a właśnie lubi ten motyw Enemies to Lovers, no to ta książka jak najbardziej jest do polecenia dla Was. Ok, i to tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się to moje podsumowanie czytelnicze marca spodobało. Jeśli chcecie, możecie mi napisać, czy czytaliście którąś z tych książek, czy właśnie tą książkową polecajkę. Jeśli Wam się oczywiście ten odcinek spodobał, to jak zwykle proszę o łapkę w górę, żeby pokazać mi, że właśnie Wam się ten odcinek spodobał. Jeśli mnie nie subskrybujecie, a spodobało się Wam, o czym ja tu mówię i w ogóle ja sama Wam się spodobałam, To też proszę o zasubskrybowanie, żeby zostać ze mną na dłużej. A ja jak zwykle Wam życzę miłego dnia, tygodnia, miesiąca, miłego czytania, miłej wiosny, właśnie samych najlepszych książek i dużo miłości. Dziękuję bardzo i do zobaczenia. Cześć!